Film dla ciebie, bo ty nie możesz wejść na to, to to jest film dla ciebie.
O Boże!
O Boże, dawaj.
O, dzisiaj z kolegą idziemy na event w Fortnite.
Jestem.
Lecimy od razu tutaj. Idziemy tutaj.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. I'm so lit right now, your life is so boring. Ay, why y'all sleeping on me? I can hear you snoring.
Event się skończył.
Ay, I'm so lit right
Co?
Event się skończył.
Teraz?
No.
No serio?
Tak. To tak daleko musimy lecieć.
Inna jesteś. Ile on trwał?
Ile to
4 minuty, 5 ledwo.
No 5 lat. O, ale każdy czekał na ten event.
Beznadziejne. Pokaż to, chodź. Lecimy tam.
O, ale otworzył się jakiś portal tutaj.
To lecimy tam. Na YouTubie najwyżej obejrzę ten event. Bo cześć, że ja dopiero co wczytywało.
Mało.
Co, ja lecę na portal, ty leć tam. Ty powiedz, co tam się stało, ale...
Ten event się dodał. Ten tam gdzie podjeżdżało i to się chował się. Tutaj się wszystko porozwalało.
Teraz jest tego skrzynia. Ta skrzynia.
Dobra.
Halo? To jest ta skrzynia beznadziejna tylko.
Halo.
Michał, ja cię nawet nie słyszę.
Pokaż.
Patrz. Ała. Ała! Mimo że ten event trwał nawet 5 minut, to beznadziejny.
Dokładnie. Ja sobie idę obejrzeć tego eventa na YouTubie.
Pewnie wstawili to. A jak już nie, jak nawet nie
Wyślij prośbę. Fortnite.
Live.
Misja Zapunktuj w szkole. W sierpniu zgarnij
Hey everyone, it is Nick K30 here, and I just want
2000 punktów z zarejestrowaną kartą PayPal.
to about the event.
Browser.
<laughs>
I'm grinding.
Yeah, no, there's so many people. Wow. And this isn't even a new season yet.
Oh, there's so many people.
All right, you're in. Perfect. Okay, Sancho, that's on you to ready up, and then we're good.
Are we in build or no build, sir?
Wow. Build mode, but it's we're doing a custom. We're just trying to see if. Thank you.
62 on the Dragon Ball Z skin. What is?
Come
O, ja nie patrzę na ten event.
It's a.
Dude, that's such a cool emote.
I know. It's a shame you're just not a Fortnite fan.
Bro might be the king.
You didn't get it, but maybe Epic might bring it back soon.
I didn't. I'll be honest. I didn't.
Guys, make sure to.
Po co jest ten event?
Sure. Maybe if you could slow down.
<clears throat> Here
Sorry.
There you go.
<laughs> Yeah, I thought.
we go.
Jak to mówią. Lecimy z tą piosenką. Lecimy z tematem. O kurde. Zakrzak ci pokażę. Czy coś takiego, nie? Marasow nikogo wczoraj nie dodałem. Wypadło mi z głowy, żeby pododawać. Miałem dzisiaj masę, widzowie, roboty od samego
Siema, siema, z tej strony Zakrzak i prawdopodobnie jak kliknęliście ten niebieski przycisk, to właśnie oglądacie ten filmik. Oznacza to prawdopodobnie, że chcecie poczytać sobie o wsparciu mojego kanału lub po prostu chcecie mnie wesprzeć, więc ja wam teraz przedstawię jakieś fajne takie, wiecie, bonusiki. Więc tam na dole macie wypisane wszyściutkie poziomy wspierania. Na przykład na drugim levelu dodaję was do znajków w Fortnite'ciku. Oczywiście już z góry wszystkim chcę podziękować, którzy zdecydują się na wspieranie mojego kanału. No i co widzowie, tyle chyba od mojej strony, więc ja już się z wami żegnam i widzimy się na streamkach i odcinkach. Pozdro, pozdro, trzymajcie się, siema.
rana. Ja wstałem i pierwsze co od razu musiałem robić. W sensie, no nawet śniadania nie zjadłem. Poszedłem tylko, zęby umyłem, ogarnąłem się i robiłem. Zapomniałem w ogóle.
Nowy event.
This works, it's return to sender for all of us. And if it doesn't work, well, we had some laughs, right? Either way, you did good.
No, this is not possible.
You did it! Thank you, bus driver.
Jakby wiedzieliście ten event, bardzo proszę, napiszcie w komentarzach, czy jak mi się daje napisał to komentarze. Event. Wiem, jaki jest
The Zero Point is imploding. We've lost control. Save yourself.
If I don't stop this, it could destroy all existence.
You have your orders. Now get out of there.
I'm gonna do what we should have done from the very start. I'm going to the Seventh.
You took an oath. You're betraying everything we've built for you.
No! I'm gonna need that. Over here. Gotcha!
You work for us. Do not become the Seven. Jones. Jones!
Się oglądają. Teraz już jest dobrze. Się event skończył. Znowu burza się zrobiła.
Wszyscy autem jeździli. Nikt nie miał ogólnie broni. To by było. No i naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Zrobiło się na Adam, nie wiem, to tak w ogóle nie ma to pierwsze teraz nic nie zobaczy. No i co mogę powiedzieć więcej? A poczekajcie, jeszcze tego shorta zobaczę.
Hey guys, this is just a reminder for all of you guys who still play Fortnite that tonight at 8 p.m. South African time.
Sprawdzać niżej? Welcome back. Jak nie ma, patrz to! Chłopie, jak nie ma? Travis Scott w sklepie! Mamy to! Ja pierdzielę! Sprawdzać niżej? Welcome back. Jak nie ma, patrz to! Chłopie, jak nie ma? Travis Scott w sklepie! Mamy to! Ja pierdzielę!
Za kilogram.
A za Scooby.
Za minutę odblokuję.
Dobra, no to do zobaczenia. No i was bus edit. Nie ma już tego busu, nie ma już w ogóle pewnie bossów. No i co, no to do zobaczenia. Pa, pa.